Moje uszanowanie, witamy się w środku jedynego maja tego roku, a dziś we Fleszu między innymi Sony szykujące się na trudne czasy, klasyczna trylogia Stalkera dostająca lifting oraz Valve uspokajające graczy w sprawie wycieku. Zostańcie z nami. Kingdom Hearts nie doczeka się własnej gry usługi Missing-Link, która po kilku zamkniętych beta testach trafiła do kosza. Z kolei prace nad Kingdom Hearts cztery nadal trwają. Firma Square Enix poinformowała o skasowaniu projektu w komunikacie zespołu, który pracował nad tą produkcją. Jak czytamy, mimo wysiłków dewelopera i różnych usprawnień w celu zapewnienia gry mogącej uradować wiele osób, twórcy doszli do wniosku, że nie udałoby im się zaoferować usługi, którą gracze uznaliby za satysfakcjonującą w dłuższej perspektywie. Warto też zaznaczyć, że w najnowszym raporcie finansowym firmy możemy przeczytać, że rozpoczęto wdrażanie zapowiedzianej równo rok temu nowej strategii rozwoju. Mniej gier, za to lepszych jakościowo. Plan ma być wdrażany przez trzy lata, a jego efektem ma być umożliwienie stabilnego wydawania dużych tytułów ważnych marek. Jak czytamy, podjęte działania uwzględniają optymalizację działań rozwojowych, w tym wybranie projektów, na których mają skupić się zespoły deweloperskie i rezygnację z pozostałych. Deweloperzy udostępnili też kolaż złożony z nowych screenshotów z gry Kingdom Hearts cztery. Widać na nich nie tylko Sorę, ale i grywalnego Mikiego. Wczoraj internet obiegła informacja o potencjalnym wycieku danych około osiemdziesięciu dziewięciu milionów kont na Steamie. Według Underdark A I, dzięki screenowi wrzuconemu w serwisie LinkedIn, mają one być wystawione na sprzedaż za pięć tysięcy dolarów na rosyjskojęzycznej stronie w dark webie. Według informatora złodzieje podobno pozyskali szczegóły o graczach poprzez uwierzytelnienie dwuskładnikowe obsługiwane przez firmę Twilio, a nie bezpośrednio przez Steama. Okazało się jednak, że cyfrowy sklep Valve nie korzysta z usług tego przedsiębiorstwa. Samo Twilio zabrało głos w tej sprawie. Rzecznik spółki powiadomił, że system nie został naruszony, zatem nie było możliwości, aby personalia graczy ukradziono z infrastruktury korporacji. Ostatecznie nawet samo Valve odniosło się do sprawy, potwierdzając, że nie doszło do naruszenia systemów Steama. Niemniej wyciek faktycznie miał miejsce. Składają się na niego starsze wiadomości tekstowe, zawierające jednorazowe kody i numery telefonów, na które zostały wysłane. Otrzymaliśmy jednak zapewnienie, że danych tych nie da się skojarzyć z kontami Steam, hasłami do nich oraz informacji o płatnościach i danymi osobowymi. Co za tym idzie, nie można ich wykorzystać do ataku na konto Steamowe, a ponadto ewentualna próba wykorzystania takiego kodu do zmiany adresu e-mail bądź hasła skutkuje odpowiednim powiadomieniem. Choć źródło wycieku nadal jest badane, co ma być trudne, gdyż wiadomości S M S nie są szyfrowane podczas przesyłania i przychodzą przez wielu operatorów, Valve nie zaleca zmiany hasła ani numeru telefonu.
But on Steam, we're
Według najnowszego raportu finansowego firmy Ubisoft, Assassin's Creed Shadows wygenerował drugie najwyższe przychody pierwszego dnia sprzedaży w historii serii. Dowiedzieliśmy się też, że dodatkowy czas, jaki Ubisoft przeznaczył na doszlifowanie gry, przyniósł zamierzone efekty, dlatego studio zamierza postąpić podobnie w przypadku kluczowych, ale niezapowiedzianych jeszcze projektów. Ubisoft potwierdził również, że remake Prince of Persia Piaski Czasu zostanie wydany w bieżącym roku fiskalnym kończącym się w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Biorąc pod uwagę, że ostatni zwiastun gry wspominał o przyszłym roku, należy zakładać, że tytuł trafi na rynek w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego w istocie. W połowie kwietnia dowiedzieliśmy się o podwyżkach cen PlayStation pięć zaplanowanych między innymi dla Europy. W zestawieniu zabrakło Stanów Zjednoczonych i ostatni raport finansowy Sony może zdradzać dlaczego. Prawdopodobnie szacowano, jak duże straty firma jest jeszcze w stanie zamortyzować. Chodzi o kwotę stu miliardów jenów, czyli około sześciuset osiemdziesięciu pięciu milionów dolarów. W zaprezentowanych wynikach finansowych za rok fiskalny dwa tysiące dwudziesty czwarty, który zakończył się trzydziestego pierwszego marca, Sony zawarło istotną adnotację. W sekcji dotyczącej prognoz na trwający już rok finansowy zaznaczono, że firma szybko reaguje na dodatkowe cła Stanów Zjednoczonych, które już zostały zaimplementowane i brane pod uwagę są różne reakcje na rozmaite scenariusze. Dodano też, że Sony jest przygotowane na poradzenie sobie ze stratami w wysokości około stu miliardów jenów. Dla firmy kwota wynosi mniej niż dziesięć procent prognozowanego dochodu operacyjnego. W sieci pojawiły się także fragmenty przemówienia z konferencji Sony. W jednym z nich zdradzono, że Sony chce sobie poradzić ze stratami finansowymi, na przykład podnosząc ceny hardware'u. Mówiąc krótko, konsole mogą drożeć. Studio G S C Game World zapowiedziało Stalker Legends of the Zone Trilogy Enhanced Edition. W ten sposób kultowa trylogia zostanie odnowiona i otrzyma rozdzielczość cztery K. Co więcej, jej posiadacze dostaną ulepszenie za darmo. Nowa wersja trafi w nasze ręce już dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na P C-tach oraz konsolach PlayStation pięć, Xbox Series X oraz S. Osoby, które zechcą kupić wybraną zremasterowaną odsłonę cyklu, będą zaś musiały zapłacić dwadzieścia dolarów. Cała ulepszona trylogia ma natomiast kosztować czterdzieści dolców. Należy zaznaczyć, że edycja Enhanced pojawi się jedynie w cyfrowej wersji. W jaki sposób twórcy usprawnili poprzednie części gry? Poza licznymi poprawkami technicznymi wprowadzono między innymi rozdzielczość cztery K, wsparcie dla monitorów ultra-wide, tryb wydajności i jakości na konsolach, technologię F S R, osiągnięcia oraz trofea, czy obsługę kontrolera DualSense na P S pięć. Ponadto tytuły dostosowano również do Steam Decka.
Firma Epic Games wypuściła wczesną wersję silnika Unreal w wersji pięć przecinek sześć. Aktualizacja oferuje szereg ulepszeń. Poprawiono optymalizację, tak aby silnik mógł oferować ogromne, wiernie odwzorowane otwarte światy wyświetlane w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Do tego dochodzą ulepszenia proceduralnych aspektów kreowania wirtualnych światów oraz aktualizacja zestawu narzędzi do tworzenia animacji. Unreal Engine pięć kropka sześć pozwala także na szybsze tworzenie gier dzięki zaimplementowaniu wersji dwa zero przeglądarki treści oraz wprowadzeniu nowego układu paska narzędzi Viewport. W teorii nowa wersja silnika powinna zaowocować lepiej zoptymalizowanymi grami. Nasuwa się tu jednak tylko pytanie, jakie produkcje z tego faktycznie skorzystają. Otwarte beta testy Dune Awakening pozwoliły graczom na dzielenie się materiałami i opiniami na temat nowego survivalu, w tym krytyką P V P oraz sugestiami poprawek. Mimo ograniczenia dostępu do poniekąd otwartej bety, w szczytowym momencie po piaskach Duny wędrowało nawet blisko trzydzieści osiem tysięcy użytkowników Steama jednocześnie. Twórcy zorganizowali wydarzenia ze streamerami, którzy mieli de facto wypromować rozgrywki P V P. Tyle tylko, że event niespecjalnie ocieplił wizerunek Dune Awakening, pokazując nie tylko problemy balansu gry, ale także bugi. Oczywiście to tylko beta i twórcy potwierdzili nawet, że przynajmniej jedna z usterek została już naprawiona w obecnym wewnętrznym buildzie. Gracze wyraźnie nie byli jednak zachwyceni z tego, jak wygląda walka, mimo że to nie pierwsze testy gry. W nowym ogłoszeniu zespół Funcom zapewnił, że dodatkowy czas zyskany dzięki opóźnieniu premiery zostanie wykorzystany na poprawienie gry zgodnie z opiniami pozyskanymi w trakcie beta testów. Dla przypomnienia, Dune Awakening miało ukazać się dwudziestego maja, ale ostatecznie debiut przesunięto na dziesiątego czerwca. Wynikało to właśnie z uwag graczy, którzy brali udział w zamkniętych testach. Twórcy chcieli mieć więcej czasu na przeanalizowanie pozyskanych opinii.
You burst in fire.
Z naszej strony to na dziś tyle. Dziękuję w imieniu całego zespołu za uwagę. A na koniec zachęcam do podpisania petycji, by dębowi rosnącemu pod biurem C D Projektu w Warszawie nadać status pomnika przyrody. Tak, to prawdziwy odpowiednik tego sławnego drzewa wisielców. Link do petycji w przypiętym komentarzu. Ahoj!